Oczywiście w pierwszej wersji automatu Tekkena 5 Heihachi nie był grywalną postacią, ale
このきっちり払ってもらうぞ。
po update'cie Tekken.1 Heihachi powrócił do rosteru i intro Tekkena Dark Resurrection pokazywało jego epicki powrót, kurde.
It all started with an explosion in the heart of the Mishima estate. At the time, the media reported it as an unfortunate accident.
Ale co się... Heihachi nie mógł przejąć Mishima Zaibatsu po Tekkenie 4, ponieważ nie dość, że on zaginął, to Jinpachi szybko przejął kontrolę nad Mishima Zaibatsu, co nie pozwalało Heihachiemu nic zrobić.
But something strange began to come to the weird quite so weird. After the explosion, the deaths of a number of G Corporation
Więc zamiast, kurde, wejścia i rozpierdalania rzeczy, to on praktycznie tylko czekał na odpowiedni moment, kiedy on by mógł odzyskać ten Zaibatsu.
the newspapers put it down to coincidence, tragic occurrence.
I on się pojawia w Tekkenie 6 w jednym poziomie, gdzie on praktycznie się bawi, kurde.
But the truth was far more sinister. In reality, an attempt by G Corporation to take out one of their own.
W warcaby. No, nie bawi się w warcaby, ale on coś takiego po prostu czekał po prostu na odpowiedni moment.
The man they had targeted came baying for revenge.
I oczywiście tutaj się dowiadujemy, że Kazuya pozabijał paru ludzi.
The target's name was Kazuya Mishima.
Ponieważ... Oczywiście nie wiedzą, że to Kazuya zabił.
After disposing of the guilty party, felt so
Publiczność nie wie, że to Kazuya zabił, ale my wiemy, że Kazuya pozabijał szefów G Corporation i przejął kontrolę nad organizacją.
Mishima began to manipulate G Corporation from the shadows.
Exodius Marksman? Says here they're based in Italy. A society of exorcists who've historically held influence in
Więc teraz Heihachi chce użyć egzorcystę do wyjawienia diabelskiej formy Kazuyi,
What are you planning this time?
ジンが 財閥を 使ってめ ちゃくちゃしよう。
żeby wtedy Heihachi mógł pokazać wszystkim, że Kazuya jest diabłem.
世界を掌握するためには、カズヤを倒すだけでは意味がない。世界中の世論を味方につけねばならん。
Surely you can't be planning on using the society's underground network?
G 社のトップがデビルであることが知れ渡れば、晴れて人間であるわしの正当性を主張できる。今回の際、その格好の宣伝の場となるじゃろ
Więc Heihachi to chce zrobić, ponieważ on chce mieć publiczność po jego stronie, co jest fucking głupie, ponieważ szczerze <laughs> wątpię, że Heihachi był takim super duper miłym ziomkiem.
う。まあ、
Ostro wieje na dworze.
Raiding their HQ for not returning your calls. You're quite the negotiator.
打って響かぬならねじ伏せるまで当然の対応じゃ。
If you say so.
そんなおもちゃではわしは倒せん。
Sei venuto di persona. Allora è vero ciò che si dice sul tuo conto, Heihachi.
貴様が 最強のクラウディオか。
Dużo ludzi się nabija z Tekkena z powodu tego, że każda postać mówi po swoim własnym języku, ale wszyscy tak czy siak się rozumieją.
Mi sembrava di veder declinare la tua offerta. I cacciatori Sirius sono unici al mondo e siamo sempre stati indipendenti. Non intendiamo metterci al servizio dei capricci di qualche corporazione.
Ale chyba już każdy to chyba przyjął po Tekkenie 5.
それは貴様の事情だ。わしの事情ではない。くだらん交渉は終わりじゃ。わしがここに直々参った意味、分かっておろう。
Se è così, dovrò escogitare un'altra soluzione per farti ragionare. Osserva!
Więc pobijemy tego egzorcystę, który szczerze <laughs> w ogóle się nie przyda, ponieważ on nic nie zrobi. Praktycznie on jest tylko tutaj, żebyśmy go pobili. I dlatego właśnie mówię, że fabuła Tekkena 7 jest taka sobie, ponieważ jest dużo fajnych potencjałów, które w ogóle się nie realizują. Na przykład ten turniej, co nie? Który Heihachi ogłosił, on się nigdy nie wydarzy, ponieważ on po prostu zrobi: o, kancelujemy turniej, ponieważ fabuła byłaby zbyt epicka.
Osserva!
Ale nie wiem, ale ten kostium Heihachiego mnie rozwala. Nie wiem czemu, ale chyba nie można go używać poza fabułą. Chyba.
Il mio potere!
O fuck. Blokuj, blokuj. Uuu, nie zablokowałem. Oczywiście Rage Arty cię nie zabijają. Najlepiej się używa Rage Arty, kiedy postać ma mało życia. Ale widać, że fucking Claudio to oszust, ponieważ on ma ciągle Rage'a. Nawet że po Rage Drive'ie Rage znika, więc on użył Rage Arta. Nie, Rage Drive'a. To Rage Drive to jest atak, Rage Art to jest to właśnie animacja. I'm sorry.
Tu sei un umano con la forza di un demone!
そうじゃ。わしは正真正銘、人間様だ。しかし、わしの息子、カズヤは違う。
Questo demone. Vuoi davvero opporti a un simile abominio?
じゃから再三通告したはず。わしとお前の目的は同じ。共にデビル ク ラ ウス を戦うものじゃ。
Sorry, że ja teraz tak nic nie mówię, ale troszeczkę się wczułam w tą fabułę.
拳での決 着はつかず、貴 様には世論の戦闘に一役 買ってもらうぞ。
Jak ja mówiłem, gram w tą fabułę z pamięci, więc troszeczkę czasu minęło.
Od kiedy grałem fabułę Tekkena 7. Oczywiście nigdy nie zapomnę epickiego finału Tekkena 7, to jest nie do zapomnienia. Ale ta. W ogóle ekrany ładowania mogły być troszkę lepsze. I praktycznie one są chyba najlepsze w wersji PC-owej, więc kupcie wersję PC-ową. Jak nie chcecie czekać aż tak długo, żeby się gra załadowała.
Day in and day out, I found myself at the library, poring over articles, company directories, history books, you name it. I scavenged them all, looking for anything I could find on G Corporation's Kazuya, including his historical and familial links to the Zaibatsu.
<sighs>
The truth had to be revealed, even if it meant doing so alone. The Mishimas were warriors hailing back as far as the Taira and Minamoto eras. With the advent of World War, they capitalized on the increased military demand. During my research, I came across two significant names.
O, zdjęcie z openingu Tekkena 6 po lewej.
First was Jinpachi Mishima. Head of the Mishima clan during the war, he abhorred G and reacted accordingly against the organization
O i oczywiście mam tutaj Jinpachiego Mishimę. On był ostatnim bossem w Tekkenie 5 i on był praktycznie najmilszym członkiem rodziny Mishima.
by resolving instead to devote his legacy.
Jego tragedia tylko była taka, że Heihachi go zdradził, zamknął go pod Honmaru i on zginął z głodu, ale potem jakiś demon opętał go i go wskrzesił i ta.
However, all that changed when Heihachi wrested control of the family helm and proceeded to rename the organization the Mishima Zaibatsu. As its head, Heihachi secured its reputation as a world-leading military force.
Tak się Jinpachi stał ostatnim bossem. I w ogóle Jinpachi jest jedynym ostatnim bossem, który ma ending, kiedy z game overujemy na nim, gdzie praktycznie mamy zły ending gry, gdzie mutacja Jinpachiego wzmacnia się i praktycznie gra mówi, że teraz świat jest zjebany, ponieważ Jinpachi stał się kompletnym diabłem.
Which brings us to the second leader, 6-year-old Heihachi hanged over his shoulder He was also the one who started the Deadly War, which took everything from me. I dreamed of one day killing him with my bare hands.
No i tu ten narrator mnie śmieszy, mówiąc, że zabiję Jina moimi gołymi dłoniami. Ale on gówno zrobi.
デ ビルという存在を世に知らしめ、わしの正当性を主張するには、やはりジンは外せん。
Jin Kazama. So che il suo demone interiore supera perfino quello di Kazuya. Un momento. Che fosse lui.
Do you know something?
Ci hanno riferito che un essere disumano è apparso all'estremo Oriente.
Więc Jin został znaleziony.
ふん、人間とは思えぬか。確かに奴 は得 体の知れ ん化け物。
Nie pamiętam, czemu Heihachi potrzebuje Jina, żeby pokazać im, że ten jest diabłem.
So that means Jin is...
Kazuya.
ふん、どこにいようと構わん。
No ale cóż. Się niedługo dowiemy, panie i panowie, po to właśnie gramy w giereczkę.
とにかく何 として でも見つけ 出し、こ こに引き立ててくるのじゃ。
Raven!
Room looks clear.
Jedyny raz, kiedy się pojawia w Tekkenie 7.
Contact United Nations HQ.
Wiem, że Jin ma ten kostium z tym. Nie chcę powiedzieć peleryną albo kurde szalikiem, ale ma taki wygląd właśnie. Albo może mieć dzięki modom. Albo można go skustomizingować. Customizing to jest coś, czego ja bardzo mało używam w bijatykach, ponieważ wolę normalne kostiumy postaci. Ale pamiętam, że przed skasowaniem mojego save'u to ja <laughs> przebrałem Eddie Gordo na Szkieletora i nawet fajnie wyglądał, tylko że miał czarne ręce, co troszeczkę pokazywał, że był kostium. Wiem, że Briana można było zmienić w oficjalnego Szkieletora, ale nie lubię grać Brianem. W ogóle Jin został ostro zmarnowany w Tekkenie 7, ponieważ to jest jedyny moment akcji z Jinem, co nie? I potem on będzie spał przez resztę gry. Oczywiście też Jin był przedostatnim bossem w Tekkenie 6. W arcade'zie oraz w scenario campaign. I tak, panie i panowie, Jin Kazama dodawał coś do fabuły, ponieważ on teraz śpi przez resztę serii. Przez tę gry, resztę gry chciałem powiedzieć. Ale cóż, witajcie w moim Let's Playu Call of Duty! Albo Apex Legends, panie i panowie, przepraszam. Teraz są nowe trendowe gierki. Dobra, nie potrzebuję już spluwy, ponieważ se pobiję wszystkich. Nowy kostium Larsa jest nawet spoko. Jego oryginalny kostium też był nawet spoko. W ogóle ciekawostka, w wersji PSP nie było scenario campaign, ponieważ PSP było zbyt słabe lub chyba UMD nie miało wystarczająco miejsca, żeby dodać scenario campaign. Więc Lars i Alisa byli grywalnymi postaciami w arcade mode. Albo w Arena Battle, co pozwalało na endingi, ponieważ Lars i Alisa nie mieli endingów w tym.
W Tekkenie 6, w arcade mode. Więc co w wersji PSP oni zrobili, to oni użyli ostro epickie intro ze Scenario Campaign jako ending Larsa i oni skonwertowali jedną pokazówkę Scenario Campaign na ending Alisy, gdzie ona ucieka przed helikopterem. Będę szczery, nawet że Tekken 6 jest super gierką na PSP, to tak czy jak Tekken Dark Resurrection na PSP jest definitywną bijatyką na tej konsoli.
中東にて風間陣の姿を捉えました。
Is that Lars?
ほう、奴もジンを狙っていたのか。
Things just got a whole lot more complicated.
すぐさま追跡部隊を向かわせます。
No, there's no point. We'll have to stay one step ahead.
Ma se l'essere disumano in Estremo Oriente non era Jin, chi era? O cosa era?
Akuma! Tak, panie i panowie, Akuma jest w głównej fabule Tekkena 7. Praktycznie on tutaj jest tylko ponieważ on ma jakiś dług do Kazumi, ale to wszystko, co my wiemy.
This lead sent me on a search through
Niczego innego się o Akumie nie dowiemy.
where I finally found her name in a single paragraph, Kazumi Hachijo. There was no mention of what kind of life she and Heihachi had led together.
Ale ta.
But it confirmed that Heihachi was Kazuya's father and Kazumi's
Akuma oczywiście jest tak zwany jako Goki w Japonii. Jest jednym z, nie powiem, że z głównych antagonistów w Street Fighterze, on jest rywalem Ryu.
Then I realized something. The year Heihachi escaped from he established
Ale wam dużo nie powiem o Street Fighterze, ponieważ jestem aż taki znajomy ze Street Fighterem. Mam kolekcję na Switchu, ale jestem mega skrabem.
the same year his wife Kazumi
Ja pierdolę, na easy nawet mnie komputer rozpierdoli.
Kazuya had fallen from a cliff, sustaining terrible injuries. What could all this mean?
We have a handle on Heihachi Mishima's movements. It appears he is conducting a thorough search.
Teraz Kazuya wie, że Heihachi poszukuje Jina.
陣を使う気。作戦の準備を急がせろ。
Rozdział 6. Jesteśmy już prawie koło endingu gierki, panie i panowie.
Frustration part of my daily life.
Jak ja już mówiłem, story mode nie jest taki długi.
Eventually, I ran into a guy.
Po story mode zrobię oczywiście arcade mode runa i potem może zrobię epizody postaci.
His eyes burned with godly spirit, and he looked at me as though he could see the darkness.
Mówię może, ponieważ, jak to mogę powiedzieć, epizody są strasznie krótkie.
So, you're the one who's been looking into Mishima Zaibatsu?
To tylko jest jedna walka. I one są super nudnawe, nic nie dodają do serii.
He said, making his way to the exit. The way he stared at me from the door one
Plus nawet nie dodali epizodów do postaci DLC, to mnie smuci najbardziej.
Hypnotized, I walked slowly towards him.
A i teraz narrator, kurde, jest zahipnotyzowany zarąbistością Lee.
As we left the restaurant, he formally introduced himself. His name was Lee Chaolan.
Lee Shaolan.
Excellent。助けた恩 を蹴りで 返す。
No, on też lubi mówić excellent. On ma też alter ego pod nazwą Violet.
そんな 邪は
I jak on jest Violetem, to on gada po angielsku bez problemu.
私はなぜここに？
I jakby co, Alisa jest robotem i ona jest
記憶 システムがまだ正常でないよう。
córką lub wnuczką, nie, córką tego, doktora Boskonowicza.
不審者を確認。排除します。
やれやれ、手荒なことはしたくないのだがね。
Ale cóż, gramy teraz Lee Shaolanem i jest nawet spoko, on jest zarąbistym kopniakarzem, jak to mogę powiedzieć. Nawet nie wiem, czy to słowo nawet istnieje, ale cóż. Alisa miała troszkę tragiczny los w tym Tekkenie 6, ale nawet się cieszę, że ona wróciła. Nawet, że już w <laughs> momencie, kiedy gra w Tekkena 7, po paru latach czekania na Tekkena 7, to ja troszkę już miałem w dupie, czy ona powróci, czy nie. I w ogóle w tle można widzieć Kombota, który jest kreacją tego Lee. Praktycznie Kombot to jest mechaniczny Mokujin. Oba się nie pojawiają w ogóle. I Alisa ma dalej kostium z Tekkena 6, co ma sens, ponieważ ona tak właśnie została. Ona niedługo będzie miała kostium z Tekkena 7. I teraz zauważyłem, jak jej się cycki odbijają, kurde. Cholera jasna, to jest fucking easy mode i Alisa mnie rozpierdala, jak kurde, nie wiem. Jezus Chryste! Fucking hell, rage art time.
耐えられるかな。
Za wcześnie użyłem, prawda? A. Ona była za nisko niestety, ale cóż. Czas się przestać pić. Jak zginę na fucking easy mode, to normalnie przepustka. Kurwa, zdeportuje się do Polski ponownie. Wow!
れやれ、手荒なことはしたくないのだがね。
Pierwszy raz przegraliśmy w Story Mode, panie i panowie. Ale teraz ją rozpieprzymy raz na zawsze. W Story Mode, w sensie, że ona będzie jeszcze z nami. Ale ta... Tak się, kurde, rozwala roboty, kurde. Co myślałeś, że co? No co? Nie wiem, czy jestem taki agresywny, panie i panowie. Chyba za długo nie nagrywałem i moje rage <laughs> zneutralizowały się, więc teraz wszystko, co ja robię, to ze wściekłości. Alisa jest też główną protagonistką w tym okropnym filmie Tekken Blood Vengeance. O mój Boże, Tekken Blood Vengeance, zapomniałem, o mój Boże. Sorry, ja mówiłem, że The Motion Picture jest najgorszą, która się wydarzyła w serii Tekkena. <laughs> To, przepraszam, to jest tytuł dla Blood Vengeance. Najgorszy film Tekkena w historii, panie i panowie. O mój Boże, pamiętam, jak Harada mówił, że o, Blood Vengeance się dzieje przed Tekkenem 6, co fucking nie ma sensu, ponieważ są tegesy, które <laughs> Heihachi by nigdy nie użył. Na przykład fucking szataniczne Mokujiny, które się połączyły w tą bestię i Heihachi był w środku. Komedia, panie i panowie, komedia. Nie dość, że angielskie głosy Jina i Kazuyi nie pasowały w ogóle. Głos Jina powinien być głosem Kazuyi i głos Kazuyi by... Wow! Czekajcie. Look! The fuck?
やれやれ、手荒なことはしたくないのだが。
Co chciałem powiedzieć? No. Kazuya brzmi jak Jin, a Jin brzmi jak Kazuya. Kurka wodna. <laughs> Że trzeba było jakiegoś kogoś potem Shin ratować, który ginie tak czy siak. Walka była nawet spoko zanimowana, ale w seryjnie potem, o mój Boże. Diabelskie formy też rzadko wyglądały według mnie, ale one się pojawiły w demie Tekkena Taga 2 i tylko w demie Tekkena Taga 2, który jest w Tekken Hybrid. Au! Tutaj się zamknę, ponieważ mam dosyć przegrywania z Alisą. Chwała Bogu, że tą głowę postawiliśmy bardzo... Albo nie, czemu tą głowę nie kopnęliśmy w ogóle z areny? Z tego co pamiętam, Alisa ma nieskończoność głów, więc to by nic nie zrobiło. Dobra.
Fucking hell! Co to kurwa, komputer normal czy hard?
耐え られるかな。
To za daleko. W końcu, kurka wodna! <laughs>
食らうがいい。お別れだ。
We're done, bitch! We're done! <laughs> I po Alisie.
少し予定が狂ってしまったが、起動テスト完了だ。今の刺激で記憶システムもまともになったのではないかな。
あ、まさかあなたは。
Pokazówki z Tekkena 6!
変な社長さんのなんとか。
変なは余計だが。あと、リー・チャオランだ。まあ、思い出してくれて 光栄。
Chyba se pobiorę Tekkena 6 po tym let's playu. Se pogram w scenario campaign. I może nagramy scenario campaign. Może! Nie będę obiecywał let's play, ponieważ jestem okropny, jak chodzi o obietnicę.
なる。
Pamiętacie, co się stało z kolekcją broni?
完全 回復とまではいかなか。
Pokazem broni z reszta dwójki? 2 lata temu?